Szalom. Dzisiejszy odcinek nagrywam bardzo, bardzo zmęczony. Zmęczony, ponieważ tak dużo spotkań i tak dużo różnych rzeczy ma miejsce z uwagi na to spotkanie liderów w lutym 2022, że podjąłem decyzję, że cały ten odcinek poświęcę znów zagadnieniu temu wydarzeniu. Natomiast to, o czym chciałbym dzisiaj powiedzieć, to chciałbym powiedzieć o rzeczach, o których nie przeczytasz, o których nie napiszemy, o których nie będziemy informować, ale które dowiesz się właśnie z tego podcastu, ponieważ wiele historii i wiele rzeczy ma miejsce w tle, za kulisami, za zasłoną. Więc pozwól, że dzisiaj opowiem Ci kilka migawek, kilka historii z ostatnich spotkań związanych z przygotowaniami do tego wydarzenia, do tego spotkania. To co, zaczynamy? Ruszajmy. Witam Cię w podcaście poświęconym jedności i charyzmatycznej odnowie Kościoła. To przestrzeń, która łączy ludzi, szczególnie tych, którym nie wszystko jedno, a którzy są gotowi w swoich domach, miejscach pracy i wspólnotach wiary budować mosty, łamać uprzedzenia i odważnie służyć odnowie Kościoła. Jedność to nie opcja, to szansa. Nie tylko w Kościele, ale też w naszych relacjach i społeczeństwie. Przekonaj się o tym i dołącz do społeczności ambasadorów jedności oraz tych, którzy pragną duchowej odnowy Kościoła w Polsce. Podpowiem Ci, jak to zrobić. Zapraszam. Karol Sobczyk. Spotkanie liderów Kościoła JUŻ CZAS, które w dniach 10-12 lutego 2022 odbędzie się w Zatoce Sportu Politechniki Łódzkiej, ewidentnie nabiera rozpędu. Kiedy spojrzałem w mój kalendarz i podliczyłem sobie ilość rozmów i spotkań, którym odbyłem po to, aby w sposób szeroki móc spotkać się właśnie z osobami, to jest księżmi, pastorami, biskupami, liderami Kościoła katolickiego i kościołów ewangelicznych, aby rozmawiać z nimi o tym i spróbować przede wszystkim usłyszeć to, co oni mają w sercu, to podliczyłem, że tych spotkań jak dotąd miałem 83. Możesz sobie wyobrazić, jak bardzo dużo to kosztuje, jak bardzo jestem zmęczony, bo rzeczywiście przyznam ci się szczerze, jestem wykończony tymi spotkaniami, ale wiem, że warto. Wiem, że warto, ponieważ to, co zdarzy się, to, co się wydarzy w tych dniach w lutym, za te 5 miesięcy, ma szansę stać się takim ważnym kamyczkiem na rzecz zmiany duchowej atmosfery naszego kraju w kontekście jedności. Do tego, aby było to możliwe, potrzebuję Ciebie, potrzebuję Twojej pomocy i tych, którzy w jakikolwiek sposób są gotowi do tego, aby odpowiedzieć na Boże pragnienie dotyczące jedności. W tym podcaście spróbuję odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób dzisiaj można pomóc. Więc pozwól, że zrobię taki mały skrót tego, co obecnie się dzieje. Obecnie pracujemy nad tym wydarzeniem kilkoma zespołami. Kilka zespołów pracuje nad tym, aby to wydarzenie było dobrze przygotowane. Rafał, który obrabia ten podcast, znaczy dzięki niemu ten podcast możesz usłyszeć, Jest osobą, która właśnie zakleiła koperty z zaproszeniami i z takimi szerokimi informacjami, które zostaną wysłane już jutro do kilkunastu biskupów katolickich w naszym kraju. Trzech z nich już potwierdziło swój udział w wydarzeniu, natomiast zaproszonych jest kilkunastu biskupów, którzy dostaną szeroką informację. Jedną z informacji, która znajduje się w tym zaproszeniu, jest informacja o tym, że chcemy podjąć ten czas spotkania jako pewna odpowiedź na to, o co apelował święty Jan Paweł II, czyli biskup Rzymu, który kiedy wprowadzał Kościół w trzecie tysiąclecie, powiedział, że są dwa rodzaje grzechów, za które musimy pokutować, aby nie być skazanymi na ich powtarzanie w przyszłości, w trzecim tysiącleciu. Innymi słowy, powiedział o tym, że są dwie kategorie grzechu, które u progu tysiąclecia Kościół musi wyznać, jeśli chce właściwie wejść w trzecie tysiąclecie. I wśród dwóch kategorii, które umieścił, powiedział, że są to grzechy przeciw jedności, to jest pierwsza kategoria, i druga, grzechy przeciwko wolności sumienia. Więc te dwa rodzaje grzechów to są grzechy, za które musimy pokutować. Kiedy tydzień temu pojechałem do biskupa Grzegorza Rysia do Łodzi, aby rozmawiać na temat tego spotkania, zadałem mu pytanie, czy my jako Kościół w Polsce, Kościół katolicki w Polsce, odpowiedzieliśmy na to wezwanie papieża. Odpowiedział mi, że tak, że odpowiedzieliśmy, przepraszając Boga za alkohol i za papierosy. Nie było odpowiedzi dotyczącej pokuty za grzechy przeciw jedności, za grzechy przeciw ciału Chrystusa. Więc to, co musi się wydarzyć w lutym, to musi się wydarzyć poważna pokuta. Potrzebujemy upaść na kolana i powiedzieć Bogu, że zraniliśmy Jego, że stanęliśmy przeciw Niemu, że zadaliśmy Mu rany. To jest nasz grzech i musimy go wyznać przede wszystkim względem Boga, ale również względem siebie nawzajem i to w piątek 11 lutego wydarzy się w Łodzi. Z kolei Monika w naszej wspólnocie odpowiada za to, aby cała konferencja na poziomie takim logistycznym i właściwie każdym innym została dopięta na ostatni guzik. Ona sama prowadzi też kilka mniejszych zespołów, które przygotowują powoli realizację każdego detalu, każdego elementu przedsięwzięcia. Jako że spotkanie ma bardzo rodzinny i relacyjny charakter, nie może zabraknąć tam dobrej kawy. Nie może zabraknąć też przestrzeni na relacje. Dlatego chcemy rozpocząć to wydarzenie wspólną kolacją, wspólnym posiłkiem. Tym, abyśmy mogli wspólnie zasiąść do okrągłych stołów i przy tych okrągłych stołach rozpocząć rozmowę. Poznać się, poznać swoje historie. Większość naszych podziałów wynika z tego, że po prostu nie mieliśmy jeszcze okazji dobrze się poznać, spędzić ze sobą czasu, spojrzeć sobie prosto w oczy. I to wydarzy się 10 lutego, pierwszego dnia spotkania, właściwie pierwszego wieczora, który w Zatoce Sportu będzie mieć miejsce.
Z kolei trzeci dzień będzie poświęcony temu, żeby zainspirować się, żeby spróbować głębiej wejść w to, co już możemy robić razem i podjąć wymianę darów, pomodlić się za siebie nawzajem, stanąć w miejscu dzielenia, też takiej wzajemnej zachęty. Tu pomogą nam też prelegenci, których zapraszamy. O tym zaraz powiem więcej. Inną osobą pracującą nad projektem jest Asia. Asia właśnie dopina wszystkie szczegóły związane ze stroną internetową, z formularzem zapisów, z informacjami dotyczącymi tego, co ma się znaleźć i na stronie, i w pakietach informacyjnych. Natomiast Ilona odpowiada za sekretariat. Tak naprawdę, jeżeli chciałbyś tam być, chciałbyś dostać się na to wydarzenie już teraz, chciałbyś zapisać się, zgłosić się, jest to możliwe wysyłając maila na adres już czas, oczywiście bez polskich znaków, @glosnapustyni.pl i Ilona jest właśnie osobą, która odpisze Ci na Twojego maila. Założenie jest takie. Chcemy spotkać ze sobą 585 osób. Całościowy budżet tej konferencji to około 300 tysięcy złotych. Dlaczego to tak duża kwota? Dlatego, że potrzebujemy wziąć pod uwagę aż 3 dni spędzone w tym obiekcie sportowym. To jest nowoczesny obiekt sportowy. Celowo jest to właśnie obiekt niezwiązany z kościołem, aby każdy mógł się w nim odnaleźć i abyśmy nie czuli, że jesteśmy częścią jakiegoś jednego kościoła, że jest jakiś monopol jakiejś strony, ale że jesteśmy jednak pewnym neutralnym, przyjaznym czy otwartym dla każdego. Do tego mamy przez te 3 dni wynajęcie oświetlenia, nagłośnienia, sceny, krzesełek, wielu różnych rzeczy, które tam podczas tego wydarzenia mają mieć miejsce. Do tego mamy taką formę kolacji, bankietu pierwszego wieczora. Ponadto pewne materiały uczestników, materiały związane z, a właściwie inaczej obsługa gości, którzy przylecą, ponieważ mamy kilku gości zagranicznych, w tym 3 osoby zza oceanu. A kiedy dołożymy do tego jeszcze fakt tego, że to wszystko odbywa się w Łodzi, większość ludzi, którzy będą organizować to przedsięwzięcie, pochodzi z Krakowa. Dodajemy jeszcze do tego pewien aspekt logistyki, który niestety podnosi koszty, ale z uwagi na to, że robimy to tam i to jest jedyne miejsce, w którym to się odbyć na ten moment może, to właśnie jesteśmy gotowi je ponieść. Przedsięwzięcie jest o tyle bardzo wrażliwe i o tyle bardzo skomplikowane, że wymaga uwzględnienia bardzo, bardzo wielu kontekstów. Jednym kontekstem to jest kontekst katolicki, drugim to jest kontekst wielu różnych, zaznaczam różnych kościołów ewangelicznych, czyli ich denominacji, czy federacji, czy różnych jakichś takich rzeczywistości, w których są oni powiązani, połączeni ze sobą. A zatem potrzebujemy się porozumieć z biskupami, z księżmi, z pastorami, z liderami zaangażowanymi w tę rzeczywistość, Ze wszystkimi organizatorami potrzebujemy rozmawiać, szukamy darczyńców, którzy są gotowi wesprzeć to dzieło, bo wiemy, że ono jest drogie, a jednocześnie bez tej ceny nie jesteśmy w stanie do nich dotrzeć. Rodzi się takie pytanie, czy osoby, które będą zaproszone, będą gotowe zapłacić, wiedząc o tym, że już samo przyjście na spotkanie tego typu nie jest dla wielu ludzi łatwe, bo musisz o tym wiedzieć, osoby, które tam się znajdą, to będą również osoby, które doświadczyły poważnych, głębokich zranień, zarówno ze strony katolickiej, jak i ze strony protestanckiej. Szczególnie myślę o osobach, które w latach 90. doświadczyły ran podziału. I pozwól, że powiem Ci o tym troszkę więcej, ponieważ jest to bardzo, bardzo szeroki temat. Poprzez spotkania z 83 osobami, a właściwie spotkania i rozmowy, ponieważ część z nich to były rozmowy telefoniczne, zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy, że w latach 90. ubiegłego wieku funkcjonował pewien schemat, pewien styl funkcjonowania Kościoła katolickiego, który sprawił, że wiele z rzeczywistości bardzo żywych, bardzo przebudzonych, pełnych Ducha Świętego, pełnych Jego działania, które stanowiły głównie wspólnotę odnowy w Duchu Świętym w tamtym czasie, znalazło się poza Kościołem katolickim. Wielu ludzi nosi przekonanie do dzisiejszego dnia, że jedynym powodem, dla którego to się stało, były błędy tych, którzy odeszli. To znaczy jakaś forma ich grzechu, ich butności, arogancji, pychy. Takie rzeczy słyszałem wielokrotnie. Nie chciałem tego oceniać, ponieważ nie byłem w tamtym czasie świadkiem tych sytuacji. Nie czuję się w jakikolwiek sposób uprawniony, aby mówić, czyja wina jest tą prawdziwą winą. Sądzę osobiście, że każdy z nas ma pewne rzeczy, które powinien za tamte wydarzenia wyznać, to znaczy, że popełniliśmy grzechy wspólnie. Popełniliśmy grzechy razem i zraniliśmy ciało Chrystusa. To są rzeczy, które powinny nas skłaniać do pokuty. Sądzę natomiast, patrząc na obserwacje i rozmowy z tymi osobami, że są pewne rzeczy wspólne, o których właściwie wszystkie te osoby, które dzisiaj są poza Kościołem katolickim, a kiedyś były katolikami, mówią, że istniał pewien schemat działania, który Kościół katolicki podejmował w latach 90., aby poradzić sobie z tą niekontrolowaną, ponadnaturalną rzeczywistością Ducha Świętego, który wkraczał i dotykał ludzi w tamtym czasie, a którzy podejmowali różne działania, wielokrotnie też no bardzo, nazwijmy to dziwne, czy wykraczające poza schematy, które nie były, mówiąc wprost, wygodne, a schemat działania polegał na tym, że bardzo często te wspólnoty wręcz bez jakichś większych rozmów były wyrzucane, wyłączane poza Kościół katolicki. Jedna z rozmów podcastowych, którą słyszałeś, to jest rozmowa z Edwardem Ćwierzem z ubiegłego sezonu, która dotarła bardzo szeroko do wielu różnych osób, do biskupów, księży, liderów świeckich i pastorów. Kilka tysięcy osób przesłuchało tę rozmowę. Ona pokazuje pewien, oczywiście subiektywny, jednostronny, to zaznaczam, przekaz tego, co wtedy się stało, co wtedy miało tam miejsce. Ale kiedy podróżowałem po pastorach, którzy byli kiedyś katolikami, zrozumiałem, że tego typu styl działania był charakterystyczny dla wielu miast, dla wielu diecezji. Pozwól, że powiem Ci o dwóch migawkach. Bardzo świadomie i celowo nie powiem teraz, o który kościół chodzi, o którą wspólnotę Odnowy w Duchu Świętym, czy jakąś wspólnotę charyzmatyczną sprzed lat chodzi, ale spróbuję opisać dwa fragmenty z rozmów, które przeprowadziłem. Jeden z pastorów opowiadał mi, jak powstała wspólnota, którą działo ta wspólnota urosła do kilkuset osobowej wspólnoty, której członkowie byli silnie ze sobą zżyci i zaangażowani w formację. Ksiądz, który opiekował się nimi z ramienia parafii, której byli częścią, został przeniesiony i w to miejsce przyszedł inny ksiądz, którego bardzo pociągały religie wschodnie. I było to bardzo dziwne dla całej wspólnoty, on też nie odnajdywał się jakkolwiek w rzeczywistości charyzmatycznej Kościoła, ale przychodził na te spotkania tejże wspólnoty i pewnego dnia rozdał wszystkim uczestnikom spotkania jakieś kamienie, które kazał zaciskać w ręce podczas modlitwy i prosił o to, aby zaciskając w ręce ten kamień, aby zwracać się do Boga i prosić Boga o różne rzeczy. To było bardzo, bardzo dziwne i oczywiście jest to jasne, że były te rzeczy, które nie powinny mieć absolutnie miejsca w kontekście chrześcijaństwa. Niemniej ksiądz ten z dużą ostrożnością i nieufnością podchodził do tego, co się działo podczas spotkań charyzmatycznych, aż w końcu wspólnota zdecydowała, że nie jest w stanie spotykać się z tym księdzem dłużej, ponieważ widzieli, że coraz bardziej oddalają się od siebie z powodu tejże różnicy w duchowościach i podjęli decyzję o przeniesieniu do innej parafii. Kiedy przenieśli się do innej parafii, ten ksiądz zaczął przekazywać informacje do tamtejszej kurii, że jest to jakaś taka groźna wspólnota, ponieważ ta rzeczywistość charyzmatyczna jest niewłaściwym nurtem, niewłaściwym kierunkiem Kościoła. To spowodowało, że proboszcz nowej parafii, tej, do której oni przybyli, zabronił im spotykać się w tej parafii, więc musieli szukać kolejnej. Kiedy znaleźli kolejną, ten ksiądz, nazwijmy go ksiądz buddysta, ten ksiądz buddysta dalej zgłaszał, że to jest jakaś zagrażająca wspólnota i ci ludzie właściwie bez żadnej rozmowy z kurią Pewnego dnia usłyszeli informację, że w kościołach tego miasta wyczytywany jest list, który mówi o ich wyłączeniu z kościoła katolickiego, a właściwie o tym, że nawet nie tyle wyłączeniu, co po prostu informacji, że oni po prostu nie są katolikami. To, co było dla nich szokujące, to to, że oni się czuli katolikami. Oni regularnie uczestniczyli w nabożeństwach w kościele katolickim, przystępowali do sakramentów. Problem polegał jedynie taki, że doświadczali potężnej mocy Ducha Świętego i bardzo chcieli móc czynić to w wolności dalej. To jedna migawka. Inna z innego miasta. Kiedy kuria tamtejszego miasta dowiedziała się o wspólnocie, która właśnie działa w bardzo prężny sposób, ma 700 osób ze sobą połączonych w formacji i to jeszcze ludzi, którzy naprawdę są gotowi do tego, aby Duch Święty mógł działać szeroko przez ich ręce, co wykraczało poza kontrolę i poza możliwości jakiegoś takiego usystematyzowanego działania. Pomimo tego, że wspólnota ta nie miała absolutnie żadnych kontaktów z niekatolikami, to jest ważne, to była wspólnota, która tylko i wyłącznie żyła, zapraszając do siebie katolików, tylko katolicy posługiwali w tej wspólnocie, nie było ani jednego niekatolika posługującego dla tej wspólnoty. Podjęła decyzję, że musi nastąpić zakończenie działalności tejże grupy i liderzy byli wzywani do kurii, aby podejmować rozmowy z biskupem. Kiedy przyjechałem do tego pastora, dzisiaj ten człowiek, który kiedyś był liderem, dzisiaj jest pastorem, przyjechałem, aby go zaprosić na to spotkanie lutowe i powiedziałem mu właśnie to, chciałbym cię zaprosić, abyś wziął w tym udział, abyś przyjechał, ponieważ tamta sytuacja, która miała miejsce w latach 90., to jest sytuacja, w której my też, jako Kościół, popełniliśmy błędy i chcemy móc stanąć w miejscu pokuty i powiedzieć przepraszam, bo były rzeczy, które nie były do końca w porządku. Ten człowiek zamarł. To znaczy popatrzył na mnie i jego wzrok i całe jego ciało stanęło w bezruchu i dało się odczuć po prostu, jak emocje napływają do jego głowy. I w tym momencie powiedział do mnie: Karol, ale ja nie wierzę, że tam będzie jakikolwiek biskup, który będzie gotowy powiedzieć przepraszam. Odpowiedziałem mu na to, powiedziałem mu wtedy po imieniu, więc nie będę wymieniać jego imienia teraz, ale powiedziałem mu: posłuchaj, już 3 biskupów powiedziało, że będzie brać w tym udział w całości, a jeszcze kilkunastu dostanie zaproszenie. Ci ludzie są gotowi stanąć w takim miejscu, ponieważ wiedzą, że mamy za co przepraszać. I on na to mi odpowiedział: Karol, ale ja w to nie mogę uwierzyć, bo moje ostatnie spotkanie, które miało miejsce z biskupem katolickim, to było w latach 90. Zostałem wezwany na dywanik. Stanąłem przed jakimś pokojem, do którego mnie zaproszono w kurii. Kiedy wszedłem do środka, przynieśli taki fotel tronowy, a obok postawili małe krzesło.
Mnie kazano usiąść na tym małym krzesełku, obok mnie siadł biskup, który swoją postawą pokazywał karzącego ojca. Nie był gotowy mnie usłyszeć, nie był gotowy mnie wysłuchać, ale byłem w miejscu, w którym doświadczyłem bardzo dużo upokorzenia i takiej rany z jego słów. Jedyne, co mogłem zrobić, to go po prostu wysłuchać. Powiedzieć, że jest mi bardzo przykro, że taka sytuacja miała miejsce i że dzisiaj Kościół katolicki wygląda inaczej. Że widzę, jak wygląda współpraca pomiędzy biskupami a osobami świeckimi i że jest ona coraz lepsza, coraz bardziej braterska. Jest w tych relacjach zdecydowanie więcej ciepła niż kiedyś. Ostatnia rzecz, o której chcę Ci opowiedzieć, to moje spotkanie z arcybiskupem Grzegorzem Rysiem, kiedy miałem okazję z nim rozmawiać właśnie w ubiegły poniedziałek. Arcybiskup Ryś powiedział, że to spotkanie jest absolutnie ważne i dla tego celu chcę Cię prosić. Jeśli masz księdza, masz znajomego pastora, masz znajomego biskupa, czy masz jakiegoś lidera, który rzeczywiście pełni ważną służbę w Kościele i jednocześnie widzisz w nim pewną gotowość do tego, aby stanąć w takim miejscu uniżenia, pokuty i pokory. W taki sposób pokory, aby być gotowym umyć sobie nawzajem nogi i uznać drugich za wyżej stojących od siebie. Chcę Cię prosić, abyś zwrócił się do tej osoby z konkretnym zaproszeniem, aby znalazła czas między 10 a 12 lutego, aby tam się zjawić, aby tam się pojawić, aby być tam razem z nami. Kiedy arcybiskup Ryś podjął ten temat szerzej ze mną, powiedział, że to spotkanie jest tak znaczące, tak ważne, że będzie lecieć do Rzymu, aby w tej sprawie spotkać się z papieżem Franciszkiem i omówić z nim to, w jaki sposób ono powinno zostać przeprowadzone, aby było jak najlepszym krokiem w stronę oczyszczenia, uzdrowienia i takiego wzajemnego przebaczenia w Kościele, którego brakuje. Myślę, że to dobrze oddaje pewien charakter i rangę tego wydarzenia. Jeśli w jakikolwiek sposób chciałbyś wesprzeć to wydarzenie finansowo, zachęcam Cię do tego, abyś wziął w ten sposób udział w tym wydarzeniu, pomagając na rzecz przygotowań, pomagając na rzecz tego, aby to po prostu zrobić. Możesz wejść na stronę niewszystkojedno.pl i w zakładce wsparcie znajdziesz informację o tym, jak możesz wesprzeć ten projekt, a środki, które zostaną zgromadzone do czasu tego spotkania w lutym, będą przekazane konkretnie na to spotkanie liderów. Chcemy po prostu zrobić, co jest możliwe, aby to spotkanie przygotować jak najlepiej. Do tego są potrzebne fundusze. Tym bardziej, że jedną z idei, która nam przyświeca, która nam towarzyszy, kiedy planujemy to spotkanie, to jest taka idea, aby nie tylko za pomocą samej konferencji, samego spotkania, ale również w sposób taki bardzo praktyczny, przez konkretny gest, przez konkretny znak wyrazić naszą miłość i naszą pokorną postawę względem niekatolików. Chcielibyśmy móc ich zaprosić, aby nie musieli oni płacić, nie musieli oni pokrywać kosztów uczestnictwa w tym spotkaniu, aby cały ten koszt ponieśli katolicy, aby cały ten koszt został poniesiony przez Kościół katolicki, jako też już wyraz naszej gotowości do pokuty i pojednania, naszej gotowości do tego, aby służyć sobie w miłości tym, co każdy z nas otrzymał. Więc wierzę, że jest to możliwe, żebyśmy w taki sposób przygotowali to wydarzenie, aby osoby, które nie są katolikami, a które na zaproszenie Kościoła katolickiego przyjdą do Zatoki Sportu, mogły zostać przez nas ugoszczone. Dlatego każde wsparcie będzie dla nas niezwykle cenne, niezwykle ważne. Jeśli możesz nam w tym pomóc, pamiętaj, że możesz to zrobić w prosty sposób. Ponadto, jeśli byłyby jakiekolwiek rzeczy, które ty widzisz jako ważne, chcę cię zaprosić do tego, żebyśmy mogli zrobić razem to wydarzenie, żebyśmy mogli przygotować je razem. Aby to było możliwe, po prostu skontaktuj się ze mną, możesz do mnie napisać na adres karol@glosnapustyni.pl, przesyłając ważne informacje. Z uwagi na to, że jestem obecnie w bardzo, bardzo intensywnym czasie i przyznam, że nawet <laughs> brakuje mi czasu czasem na sen, to w najgorszej sytuacji, jeśli nie będę w stanie osobiście odpisać na tego maila, przeforwarduję go albo do Moniki, albo do Ilony, albo do kogoś odpowiedzialnego z naszego zespołu za przygotowanie całości wydarzenia i z pewnością dostaniesz na nie swoją odpowiedź. Bardzo dziękuję Ci za dzisiejszy czas, za to, że mogliśmy razem jeszcze pochylić się wspólnie nad tym spotkaniem i najmocniej przepraszam, że dzisiaj nie wjechało na nasz podcast spotkanie z jednym z pastorów, które chciałem Ci przedstawić, ale będę chciał opublikować go za 2 tygodnie. Dlaczego za 2? Dlatego, że widzę, że przy tej intensywności mojego życia na ten moment nie jestem w stanie częściej publikować podcastów niż raz na 2 tygodnie. Po tym spotkaniu liderów w lutym wrócę do cotygodniowych podcastów, ale teraz przez te najbliższe 5 miesięcy będę publikować je systematycznie z taką regularnością dwutygodniową, czyli co drugi tydzień w czwartek będziesz mógł usłyszeć podcast, który wleci na nasze media społecznościowe i na Facebooku, i na Instagramie możesz znaleźć komplet informacji i aktualności, które dzieją się obecnie. To co? Tymczasem już kończę. Pędzę dalej do kolejnych zajęć. Serdecznie Cię pozdrawiam i do usłyszenia najpóźniej za 2 tygodnie. Shalom.